Parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości oraz sympatycy partii w całej Polsce zorganizowali konferencje przypominające o podniesieniu wieku emerytalnego przez rządy P O P S L. Zdaniem przedstawicieli PiS wygrana Zjednoczonej Prawicy daje gwarancję, że wiek emerytalny pozostanie niezmieniony.
W dwa tysiące dwunastym roku rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego podjął decyzję o zrównaniu wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn, podwyższając go do sześćdziesięciu siedmiu lat. To wywołało szerokie niezadowolenie nie tylko wśród seniorów, ale i polityków prawicy, którzy dziś na ulicach polskich miast przypominali, że powrót rządów Platformy Obywatelskiej to także możliwość powrotu wyższego wieku emerytalnego.
Dzisiaj bieda nie ma twarzy dziecka. Wielokrotnie to powtarzam. A seniorzy żyją godziwie, w trzynastej, czternastej emeryturze. Oczywiście jest trudno, my o tym dobrze wiemy. Ale jak było, to Polacy powinni pamiętać.
W samo południe na Starówce w Chojnicach posłowie oraz sympatycy Prawa i Sprawiedliwości przekonywali mieszkańców, że tylko kontynuacja rządów Zjednoczonej Prawicy daje gwarancję na dalsze wspieranie emerytów i rozbudowaną politykę socjalną.
Obawiamy się, że po wyborach w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Platforma Obywatelska powróci do tego swojego pomysłu i znów przywróci podwyższony wiek emerytalny. Chcemy temu przeciwdziałać i dzisiaj chcemy ostrzec Polaków.
Na konferencji w Gdyni pomorscy działacze Prawa i Sprawiedliwości przekonywali, że rząd Zjednoczonej Prawicy stanowi gwarancję utrzymania obecnego wieku emerytalnego.
Dzisiaj, gdyby to prawo nie zostało zmienione przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, to także w takich warunkach, jakie w tej chwili mamy na ulicy, dodatkowo w ciężkiej pracy pracowałoby w naszym województwie ponad sto trzydzieści tysięcy kobiet, ponad czterdzieści jeden i pół tysiąca mężczyzn.
Warto zapytać, dlaczego Platforma Obywatelska nie miała innego pomysłu na uszczelnienie wydatków, na podniesienie wzrostu dochodów dla państwa, czy też, czy też optymalizację kosztów, niż nakładanie na obywateli tak srogiej daniny, jaką było tak naprawdę wydłużenie tego wieku emerytalnego.
Opieka społeczna wprowadzona przez Prawo i Sprawiedliwość to szereg programów prospołecznych, takich jak sztandarowy program pięćset plus, Maluch plus. W tym roku wprowadzamy czternastą emeryturę. Jest bardzo istotną rzeczą, żeśmy w ciągu siedmiu lat Ponad dwukrotnie podwyższyli minimalną pensję krajową.
Podczas konferencji w Malborku poseł Kazimierz Smoliński podkreślił, że działania rządu Prawa i Sprawiedliwości przyczyniły się do wzrostu wypłacanych przez ZUS świadczeń emerytalnych.
Najniższa emerytura w czasach rządu Donalda Tuska to było osiemset złotych, podwyższono wtedy o czterdzieści procent emerytury w czasie ośmiu lat, natomiast w czasie niecałych siedmiu lat rządów naszych emerytura najniższa została zwiększona o dziewięćdziesiąt procent.
Emeryci, którzy przysłuchiwali się dziś politykom Prawa i Sprawiedliwości, nie ukrywali, że podwyższenie wieku emerytalnego było dla nich dużym utrudnieniem.
Jestem w stanie porównać czas, kiedy jeszcze rządziła Platforma Obywatelska i to, co teraz proponuje nam rząd. Ja czuję się w tej chwili bezpieczna, zaopiekowana.
Dzięki właśnie PiSowi jestem na emeryturze, a tak musiałabym jeszcze pracować do tego roku. I dzięki temu no, mogę spełniać swoje takie marzenia, na które nie było mnie stać. Jednak trzynasta i czternasta emerytura dużo wniosła do mojego życia.
Nie wyobrażam sobie kobiet pracujących na szpitalu czy gdziekolwiek służących ludziom, żeby pracowały do sześćdziesięciu siedmiu lat pod presją.
Od dwa tysiące dziewiętnastego roku rząd przeznaczył siedemdziesiąt miliardów złotych na trzynastą i czternastą emeryturę. Oprócz tego wprowadził również szereg programów wspierających seniorów.
A teraz